Fajny stream, nowa gra. RoboCop e, Rogue City. O kurczę, tu nic nie widać. Bo ja muszę zmienić ustawienia. Ja pierdolę. Ale lipa, ale bym streamował. Raj. Nowa kampania główna. Tak jest. Co to jest? Prawdziwy hardcore. To my. O. Telewizja Polska, jedynka się odpaliła. Sygnał wrócił.
Your filthy hands off me.
O, awantura.
Shut Disturbance?
Lokalny ćpun się włamał.
I'm a big fan. Now move!
<laughs> Jaki pistolet, kurwa, co to jest? Jakie naboje wokół paska.
Don't adjust your television sets. Your regularly scheduled program will be back shortly.
Ten ma gwóźdź w uchu?
Now, this message goes out to the new guy in town.
A to nie jest ten wokalista, który nie żyje z Prodigy?
It seems that you're looking to Officer Howard to illustrate the point.
<laughs> Kurwa, tego związali.
You see, Officer Howard made a drug... Oh, man, you're gonna have the time of your life. There you go.
O nie. Naćpał go.
Enjoy. We do it all.
To nie żyje? Już? Po programie? Kurwa, miał być kontynuowany. Co się dzieje? A, okej, bo to była witryna sklepowa. Nie ten. Kto to przyjechał? Już jestem robocupem?
Good to see you, Murphy.
Dzień dobry. O kurwa, jaka szybkość.
Lieutenant's at the main entrance to the T V station.
Aimbot. Idziemy. Gdzie? Tutaj? <laughs> Mogę wejść? Eh, ja mogę biec? To ja mogę biec.
The ground's shaking. Judgment Day's here.
Co tam się drze, kurwa? Cisza! Po dwudziestej drugiej.
Hey, handsome, we're here for the show. Go get him, Robo!
Dziwki. Jakieś negusy. Kurwa, jarają wszędzie.
Came out of the trucks and they, they just Still quite shaken up.
Co tam piszesz?
Oh, don't bother.
Że ona nic nie pisze, oszustka.
She's I'm jonesing.
<laughs> Kurwa. Co ona robi? Ojejku. Tak działa policja. A ty? Co to piszesz? Tak samo jak ona? To samo masz napisane nawet. Oni przy, przychodzą z, yy, <laughs> z gotowymi zeznaniami? To? Bezdomni?
Attacking them.
Koroner. I ten, co strzela rożne. Tam, co tam przewozili? Lody? O. Miał na imię cztery, a ten miał na imię dwa. Dobra. A ten... Czemu go trzymają na wyrku, jak nie żyje?
No, no.
Coś się kurwa dzieje dobrego. Aha, okej, to jest obława. O kurwa, już? Myślałem, że muszę wejść do budynku. To ja. Blaszak.
We can't wait any... But, sir, Over and out.
Dziadzia. Rozłącz się.
What is the situation?
There you are, partner.
Lewis?
No, to jest moja partnerka?
The hell is going on up there?
Robocop chyba sam działał.
Sorry, dude. The police want us to release the hostages, so no hard feelings.
Chłopa chłopaczki lubią się bawić.
Hey, we need to wait for the reinforcements.
Enforcements have arrived.
I knew you'd say something like that.
O, to mi się podoba.
We need to find another way. It is too dangerous to cross.
For me. But you can take the heat. Go. I'll figure something out.
Jak to, jak to ja mogę wejść, a ty nie?
Besides,
Kurwa. Oszukują mnie znowu. A? Tutaj groźne przestępstwo, malowanie po ścianie. Dzień dobry.
<sighs> Guys, guys, we've got company. Anyone expecting a silver freak?
Drop it, scum.
Kropeczką.
Cortez will burn.
Okej, co to jest? Ty, nic nie widzę, ty. A co to jest? O, to może lepsze. Jest to jakiś lód? Mogę lutować? Jakieś złoto? Mówili, że złoto tu jest. Halo? Eh. Kurwa ty. No i nie mogę go trafić, no ty. <laughs> Gdzie mam iść? Co się dzieje? Wyeliminuj zagrożenie, okej. Winda? Na ósme proszę. Chuj. Biegamy z pistoletem i walimy same heady. Taka jest e, strategia na tą grę. No to się chowa, kutasiarz. No dobrze, kurwa, leave, leave. Ciekawe, czy na pierwszej misji nie polegniemy, nie mamy życia już. A.
worried about the weight limit?
Daj złoto i apteczki.
The service box is in the basement.
Chyba zawsze do piwnicy wysyłają, w każdej grze.
Let me.
They sabotaged the elevator.
Kobiety pierwsze. To nie mam apteczek, kurwa, nie wiem, nie mogę się chować.
Disturbed.
Koleś w ogóle nie kuca. O, co to jest? O! Okej. Mam nadzieję, że...
That graffiti is fresh.
I bet some of those idiots are
Nie tak jak on gada. <laughs> Postój. Kurwa.
Whew.
Ale akcja.
Any more trick?
Co to, to zbrodni? Spoko. Ty nie zabijaj mi expa, ty, laska.
Nice and easy.
Nice and easy. Poczekaj, laska, tu trzeba zbadać wszystko. Kasa, kasa. Co mam zrobić z nim? A. Przecież na śmieci przedawkowanie niuka. O kurwa. Nie domyśliłbym się.
Almost there. I gotta say, I did not expect such a big crowd.
Dobra, spokojnie tam. Wow. Kogo się chcą? Wypierdalaj, chamie. O, tu będę.
Why don't you check it out?
Dobra, check it out, check it out. Tylko to spięcie. No i co?
I am detecting a short circuit.
Muszę wsadzić palec tam? O co chodzi?
We need to isolate the cables.
Kutasa?
I think I've got something just for that. They're holding everyone in the studio.
Slime bags detect.
Jebać wyposażenie.
Come get some! And another one!
Kurwa. Wypierdalaj, chamie.
Nice and easy.
Nice and easy, dokładnie. Ale rzeźnia. Eee. Chodzimy. Spowolnienie będzie. Uwo! Easy peasy.
Thank God you've come.
Lemon squeezy.
This lady really...
Why don't you go ahead? I'll stay with them.
Biedaczek. Oni spierdalają. <laughs> Typie, gdzie ty jesteś? Nie żyję już, okej. Okay. Wszyscy naćpani biegają? Ktoś tu przyjdzie do mnie?
Kurwa, co tam się dzieje? Są jakieś dowody tutaj? Exp jakiś? O. O nie. O nie. Mam schizy.
Sure thing, Mom. What are we having? Little man, have you washed your hands?
Little man.
What about Dad? Is he gonna be back for dinner?
Na pewno. Cola jaka? To jest Gogo? Soft drinks cola. <laughs> To jest kurwa. Długo będzie to pierdolenie jeszcze? O, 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 o.
Kill the hostages!
Nie, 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 nie. Chyba nie ze wszystkich uratowałem. O nie. Jakiś jegomość. Naćpany.
I'm not dying here!
Why don't you take some leave?
Zajmiemy ją?
Wakey, wakey! I'm talking to you, Shiny! Last chance, weirdo!
You okay there, Murphy?
Ona skąd się tam wzięła? O nie. Nakręcili nasz moment słabości.
What does it want? Get it away from me!
I am sorry.
Co?
Can't you see? It's unstable! Ma'am, everyone wants to be back home with their families.
To coś jest niestabilne! Ty, nie mogą zlutować nic. Złodzieje. RoboCop Rogue City. Welcome. Co to było? <laughs> Wlot do dupy? A, zadanie wykonałem. Okej.
I can pay my bail now.
Okay. Gizelka. Imię?
Get back in line.
No.
They're here.
Get back in line, or...
Good job, Murphy.
I think you're forgetting someone.
Officer Lewis, you were remarkable.
A przyszła tylko zajebała nam ostatni fakt.
Sent ran off with his tail, but...
Are you done with this circle jerk, huh?
Max Becker.
Good. We've got a problem.
The malfunction caught on camera provokes a question. Can we put our safety into the hands of a machine, especially one as unreliable as RoboCop?
Kurwa, dopiero co zacząłem już na mnie kurwa psioczą w telewizji.
We asked Max.
This was not an isolated incident. Time to see what's hiding in that metal head of yours. You, follow me.
Szybę mi naprawcie.
On the double.
Co? Kurwa, się boi mnie. Hello?
Zadanie poboczne.
I can deal with blood, guts, but puke is a no-go for me. Oh, be a sport and move it.
Okej. Yy. Podnieś pijaka. <laughs> Okej, dobra. Dawaj stary, idziemy.
Just take him downstairs. I owe you one, Murphy.
Co to było? A.
Oh no, the smell is...
Myślałem, że łeb skręciłem. Chodź, pijaczyna. Idziemy na wytrzeźwiałkę do piwnicy.
I don't remember.
Look who's back home. Just toss him in one of the empty cells.
Dobranoc.
Ah, finally.
O.
RoboPig! Why do you have to spoil our fun all the time? You metal freak!
Zamknij ryj, chamie. Co to tak jęczy?
What seems to be the problem?
Ja pierdolę, jak on gada, nie mogę z nim.
My damn locker won't open. Can you try?
<laughs> Kurwa.
Wait, what is all this shit doing in my locker?
We wanted you to be safe out there.
Yeah, you guys, very funny.
Ten jaki luzak, ja pierdolę.
So here's the deal, Robo. He wants to fix you.
O nie.
Hey, pretty boy. You sure know how to make an impression on the ladies. From now on, your performance will be monitored and graded.
Chipa mi zainstalowali.
The chip is in.
I specialize in dealing with police officers suffering from emotional trauma.
O.
Emotional trauma? Might as well talk to the microwave. It hasn't been working properly either.
O C P wanted to see if you'd be willing to have a talk with me as part of your evaluation.
<laughs> Jaki chuj.
I noticed that a great deal of care has been put into making sure that your mechanical components work.
Ty, to muszę psychologię rozwinąć, bo mnie kurwa wykryją i wyłączą.
Robo, Reed wants everyone in the briefing room in five. It's about the new guy.
Could you please help me out here?
Co jest? Jasne, jasne. Co tam?
What seems to be the problem, officer?
Officer?
Reed is in the briefing room, and I have my hands full. There are so many complaints filing in that I can't keep up. Could you open up another line and help me?
Dobra.
Take the spot on the podium. You're a lifesaver, Robo.
This line is open. Please form an orderly queue.
Mogę strzelić mu w głowę?
Officer, I have a problem. My neighbors are awful toward me.
Będziemy teraz ekspertami od spraw społecznych.
I think it's because they're jealous of my new dog.
Mhm.
Why would they get so worked up every time I take him for a walk?
Mhm.
What is his name?
He has a beautiful red coat, so I call him Fire. He likes to hide, so sometimes I have to yell, "Fire! Fire!" to find him. Anyway, can you do something about my neighbors?
<sighs> U S A. Kurwa, same mózgi tam mieszkają.
Your behavior disrupts public order. I must issue a ticket.
Jesteśmy chujami, policjantami. Nie ma.
My
Uh, I, I got something for you, officer.
I want details.
Are you blind? I'm the guy from that poster.
I will have to detain you.
Fine, but I still get the reward, right?
No.
You cops don't appreciate honesty.
Take him away.
Egzekwujemy prawo.
Next, please.
Jak na razie dobrze idzie.
Officer, I would like to report my son missing.
How long has it been?
Just over two days now.
We do not consider an adult missing within seventy-two hours.
You really need to find him.
Oj.
Please return home.
You heartless machine.
<laughs> Kurwa, nie wiem, czy to, to ostatnia była. Siema, siema. Kuba. Patrz, jak się pracuje w policji. Ogląda się zdjęcia na monitorku i się łapie za głowę i nic się nie robi. Kurwa. Jebane obiboki. <laughs> Się gapią. Ten w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Czeka na kawę. Ten na maszynie do pisania pisze. Kurwa. Dobra, idziemy na, na rozprawę. Znaczy odprawę, sorry. Przed chwilą Menela wrzucałem do, do, do celi, bo le, siedział za ściany. Dobra.
So, what's on today's agenda?
Chodzimy.
It's no secret that crime has been on the rise. The new guy in town showed up in the city, and that has made every gang in the city start advertising their services. I want you to start by checking the arcade downtown.
Understood.
All right, now get out there.
Gdzie ty idziesz?
I need to write this report, and there's something else I need to do first.
<laughs> Nie ma, kurwa, no. Nigdzie nie idziesz. <laughs> Stary. Myślę, że ktoś prędzej czy później zamknie drzwi i on wyjdzie stamtąd. Dobra, kurwa, teraz ja mówię. Dobra, co mam robić? Pojedynczy przypadek. Opuść komisariat. Mogę tędy? A, na dole jest to zejście, w piwnicy jest wyjście. Bo policjanci w Stanach wychodzą przez piwnicę. Patrz, tutaj Menela położyłem. Twój stary teraz śpi. Jest bezpieczny. Wszyscy jarają szlugi tutaj.
Ready for you, Robo. Go get him.
O, dzięki. Kuba, pokażę ci twoje biuro, które będziesz miał tutaj. Będziesz tutaj. Masz swoją miejscówkę. <laughs> Kurwa. Kariera w policji. No tak, no chcę. No, dobra. Ten z piskiem opon. <laughs> Jebany. Pirat.